Tu, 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 tu. Dzisiaj gramy w robienie potek. Ja w tą grę chyba nie grałem trzy lata. Ej, co się stało? To nieważne. Legacy W. A ile ja mam? A, nie mam prawie. Ej, no co to? Dobra, to dodamy Glocka e, i Robuxów. <laughs> Dobra. I spawna potion. Buckshot. Buckshot. Tak myślałam, że to będzie Buckshot. I co, Robuxami strzela? Giant potion. Ała! Czemu on nie atakuje? Ała! Jaki super. Dobra, ja po prostu Glocka dam, bo wtedy... A, dobra. Plus item. Ja cię zastrzelę zaraz. Ty, zabijam go! Czemu on ma rail, railguna? Au, au, au. Czemu gigantem jestem? Dobra, nieważne. No, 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 no. E, to może... Permission. Nie. No co to jest? Weź ty przestań z tego miotacza ognia. To może damy... E, nie wiem. O nie! Nie to wcisnąłem. Bloka. To. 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 I co wyjdzie? Spawn potion. Dynamit. Co? Nie, ja zdechnę od tego pewnie. Za dużo efektów. Co jest? Au, płonę. Ała. Ej, dynamit został. Hard Rain? A weźmy samego Guna. Spawn potion. Bullet potion. Będę mógł w niego strzelić. Tak. Czemu nie mogę się zastrzelić? Wybuch. Ej! Ej, no ale on ma railguna. A Mogę chyba tylko tych zabijać, którzy są w bazie. Którzy nie są w bazie. Dobra, reset. Okej, zróbmy teraz coś fajnego. Na przykład pool noodle. I to. Z Spawn Potion. Giant Ray Grow Ray? Które to jest? Że ra-, bo tam było raj jakieś, to może... Dobra, nieważne. Dawaj mi tą potkę. Uuu. Czym ja jestem? Czym ja się stałem? No, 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 no. O, dzięki. Co to? Nie, ja nie chcę tego. Dam to komuś innemu. Gościu, trzymaj. No, no, no. Jak to śmiesznie wygląda. Kurde. Ej, a... Dynamit Sling? Spawn Potion. U, co jest? Czym ja się stałem? To nieważne. No, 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 no. To weźmy teraz kamelę. O nie, muszę drain. Oko giganta i kanapkę. No odejdź, panie, co to? Explosive potion. Yy, spawn potion, giant. Up. <laughs> On to wypił. No co jest? A ragdoll, bo ragdoll. O, dobra, nieważne. Drain i ptaszka ja bym chciał. I fej. To będzie coś na latanie pewnie. Levitate potion. Uwaga, drink. Będziemy latać. Wow. Ej, ale ja nie mogę przestać. A nie, mogę. Mogę? Nie, nie mogę. Wow. Co to? Gada. Nie, nie chcę gadać. Teleport to caution. Nie, ja już tego nie chcę. Dobra. Mm, to weźmy ptaszka. Samego Ptaka. I spawn potion. Floating. Co to daje? Nie wiem. Wyżej skacze? Nie, nie wiem. Mm. Chili? To będzie wybuchowa mieszanka. Rocket fuel i gun. O nie, usunąłem. Dobra, niechcący. Weźmy to. Chili. I to. Spawn potion. Rocket fuel barrel. Drink. Drink. Wow! O nie! Wow! Gościu! O, au. <laughs> Czekajcie, a bez guna. Rocket fuel. Uuu, rocket fuel. Ej, teraz pójdę do rakiety i się nią wystrzelę. Mogę? Au. Włącz tą muzykę. Brain. Gun. Ptaszek. Co robi pająk? Dobra, pająk. Nie no, usunąłem. Dobra, to na razie ptak. Pająk. Spawn potion. Ghostly potion. Uuu, jestem duchem. Gościu, będę się nawiedzać. X D, kto by się tego przestraszył. O, jestem duchem z gunem. Nie. Walnut potion. I jeszcze yy, bin, Bingan? Co? Bingan! Ja chcę Bingana. Bingan. Drink. Bingan. W sensie, że strzela. Dobra, chodźmy zabić kogoś. Floris! Floryx. Nieważne, reset. Y... <laughs> A weź tak wszystko naraz. Wywalaj, gościu.
O! Nie, ja się boję już, co się stanie. Spider, fish, gun. To nie wiem nawet, co to. Coś napisał, ale nie rozumiem. Pom potion. Jeju! Bandit was person healthy. Jak ja to wypiję, to umrę pewnie. Ło! Robux! Dobra, ej, podarujmy komuś potkę taką. Podarujmy każdemu po takiej potce. Chcesz, gościu? Gościu, masz. Wypij. Zginiesz. Ja razem z tobą. Żopak. Ja pamiętam też, reset, teleport, że kiedyś, nie wiem, czy nadal jest, ale jak się rzuciło Robuxa i ptaka, to można było jakoś flybobu, flybooks właśnie takie coś było. Jak się to wypije, to właśnie takie coś się dzieje. Można sobie po mapie latać. Róbmy więcej takich potek. Drop item. Dajmy komuś. Mm. Temu gościowi dajmy. Gdzie on jest? Gościu, gdzie jesteś? Gościu. No halo, gościu. O, tu jesteś. Masz. Ej, masz. Uchichechop. Masz potkę. Masz potkę. No masz potkę, mówię. Uuu. Wypij. Pam, param, param. Pa. Super. Juhu. Ej, tam jest niebo. Lecimy do nieba. Ale to fajnie wygląda. Lecimy do nieba. Co to jest? Na miotle. Au! No cie! Walnęła mnie. Dobra, muszę się odwdzięczyć.
O nie, floating noodle. Noodle. Co to jest? Nudle mam. Co to jest za bomba? Piłka. Co to? Co to, co to jest? Gościu. U. A, zombie, pożywię się twoim mózgiem. Poczekajcie, pójdę jeszcze po pistolet. To tu będzie mega super wyglądało. E, wysrałem małego zombie. A czemu ja sram ciągle? Dawaj się, albo tego, dawaj tego. Co to jest? Dobra, nieważne, dość cudów na dziś. Trzymajcie się i cześć.